Witam wszystkich. Jesteśmy w Kalifornii na 40. Jedziemy do Upland. Jesteśmy teraz na, to się chyba tutaj nazywa Mojave Desert, czyli rzecz ujmując krótko, na pustyni, bo to jest już taka typowa pustynia w Kalifornii. Ciągnie to się praktycznie od rzeki Colorado na granicy Arizona-Kalifornia i praktycznie do Barstow, czyli gdzie 40 z 15 się łączy, 40 się kończy, więc to praktycznie tak jest, cały czas tak. Nic się nie zmienia, miast praktycznie z żadnych. 150, 160 mil praktycznie od Barstow, później tam są na 15 miasta są, ale krajobraz też taki półpustynny, pustynny głównie taki. Krzaczki, kaktusy rosną. Wody, miast nie ma. Tutaj jest po drodze są dwie resterie na tej 40, a stacja benzynowa chyba jedna. Z tego co tak się... Jakieś takie małe, ale takiego dużego, prawdziwego truck stopu nie ma. Czyli jak w Arizonie, to się tam nazywa ta stacja benzynowa, miejscowość Lake Havasu. Się nie zatankuje, to dopiero tankowanie w Barstow. Po drodze nie ma nic, pustkowia, o tak. Takie małe, ale to najczęściej dla ciężarówek to diesla nie ma, to widzicie po horyzont, tam w stronę to jest na south. Wszystko tak to wygląda. Na dziesiątce jak się jedzie też część Kalifornii tak wygląda. No, mieliśmy podjazd długi, teraz zjeżdżamy i znowu jest podjazd, to będą trzy pasy, bo podjazd nie jest może taki ostry, ale że jest bardzo długi i bardzo wysoka temperatura, patrzcie, 27 Celsjusza w listopadzie, gdzie w Polsce śnieg padał dzisiaj, to wiem, widziałem na zdjęciach u znajomych, więc no tutaj 27 to nie jest dużo, bo to i po 46, 7, 8 nieraz bywa latem, więc to taka przyjemna temperatura. Trochę tutaj takie krzaczki są zielone, dlatego że ostatnio tutaj były jakieś fronty, przychodziły i deszcz padał, więc to wszystko tak jakby trochę ta pustynia ożyła, można tak powiedzieć, i rozkwitła. Pewno juki będą puszczały kwiaty. O, juki to widzicie tutaj, o takie te to są juki.
To nie jest, ale to jeszcze będą po drodze, będzie Joshua Tree, czyli tak zwane te drzewa Joshuy. Też tu będą rosły. Też to fajnie wygląda. No takie roślinność skąpa, no ale coś jednak żyje na tej pustyni. Więc góry i ogromne te przestrzenie, takie trochę majestatyczne można powiedzieć. Coś, co nie występuje w Polsce, mi się wydaje. Więc no takie coś innego, no. Można rzecz powiedzieć. Dokładnie ujmując, pustkowie. Pustkowia Kalifornii. Takich obszarów jest dużo, tak jak mówiłem wam na poprzednich filmach, że Kalifornia jest bardzo, bardzo zróżnicowana. No tutaj na przykład teraz jest jakiś ten i takie rosną takie mniejsze kaktusy. Powiem wam anegdotkę odnośnie tych kaktusów. Kiedyś byliśmy z Kasią w takim parku narodowym Joshua, to się nazywa Joshua Tree National Park. On jest na dziesiątce. No i właśnie zajechaliśmy, w jednym miejscu rosły same te kaktusy i te kaktusy nam się spodobały i tak chcieliśmy podotykać je trochę, zobaczyć jak one ten, ale weszliśmy jakby od tyłu tej strony. I tak, jeden powiem wam, tak mi się przyczepił do buta, że nie mogłem go oderwać. Kasi się przyczepił do ręki, to się, bo te kaktusy mają na samym końcu takie haczyki, no i on się wbił Kasi w rękę. Jak Kasi ręką machnąłem, to się wbił w nogę. Później wyjąć tego nie mogliśmy, tych kolców. A na wejściu, jak już wychodziliśmy, jakby od drugiej strony było napisane, że proszę nie dotykać kaktusów, bo to grozi nawet utratą zdrowia, bo one się po prostu wbijają. Ten, co mi się wbił w buta, to go później chyba ze 20 minut wyciągałem z tego buta. Nie chciał w ogóle wyleść.
Haczyki jak na ryby mają.
A takie haczyki, Kasia dobrze mówi, jak na ryby mają, to tak to wyglądają te kaktusy. O, to właśnie przybliżę, może gdzieś będzie widać. O, tutaj. O, tam, o, tutaj widzicie, o takie rosną, to właśnie to te. Więc później jeszcze może na rest area się zatrzymam, taki szybki filmik nagram z bliska koluchy, kaktusy i te wszystkie. Więc jest ładnie, ciepło, no to praktycznie cały rok jest. No zimą jest tak, że są skoki temperatur, tak jak mówią na przykład na tych przyrodniczych filmach, że duże wahania są temperatur, czyli w dzień 35, a w nocy jest na przykład 10 albo około zera. Więc w nocy pustynia się bardzo szybko wyziębia. Tutaj gołe skały, więc tak naprawdę takiego ciepła nikt nie trzyma. Więc o, patrzcie tam, jak to wygląda.
Pustkowie, dosłownie. Na chory kaktusy, takie ogromne kaktusy, te saguary, to występują tylko w Arizonie na dziesiątce koło Phoenix, ale tam teraz nie będziemy jeździć. Może w przyszłym roku się uda wyrwać tam, to będzie jakiś film z tego. A może gdzieś znajdę jakiś stary film z dawnych moich czasów, gdzie jeździłem, to wrzucę, zobaczycie, jak to wygląda. Są niesamowite, ogromne. Jedno odnóże, które zaczyna rosnąć na bok, to tak po mniej więcej 100 latach, więc są takie, co mają po paręnaście tych odnóży, to więc te kaktusy są bardzo stare. O, już tutaj widzicie, ktoś źle jechał. Trzeba bardzo trzymać tutaj na wysokich obrotach, jak ja cały czas 1500, bo można trochę tutaj przegrzać. Wcześniej przyczepa kempingowa wjeżdżała z przyczepką, no i buchnął chyba płyn i po prostu no, koniec jazdy, więc trzeba uważać. Patrzcie, to cały czas mam pod czerwoną kreskę temperaturę 1500, 1400 praktycznie cały czas. To cały czas tak trzeba trzymać, bo inaczej po prostu no to się trok zagrzeje, fena się nie włączy, czyli wentylator wcześniej się nie włączy i będzie... O tak, patrzcie, widzicie też to takie. To jest taki autobus, on ma boczki rozkładanie, to wtedy taki jest typowy taki domek na kółkach, ale koszt tego autobusiku, czy busiku, no tej przyczepy na kołach 70, 80, ponad 100 tysięcy takie coś kosztuje, więc drogie, bardzo drogie, no ale tańsze niż dom. Więc Amerykanie są, jak wiecie, mobilnym narodem i takie rzeczy kupują i jeżdżą takimi autobusikami. Później odpinają sobie samochód i mogą sobie pojeździć, a w tym pomieszkać. No coś innego takiego. Taki, to jest, można powiedzieć, duży kamper. Teraz przejechaliśmy wzniesienie i zaraz wjedziemy do następnej doliny. Do następna dolina też jest fajna. No, cała droga jest fajna. Pomimo takiej pustynnego krajobrazu to jednak robi to wrażenie. Teraz bieg zmienię. No i teraz z góry włączę jailbreaka. No, już włączonego mam na szóstkę. Teraz będzie zjazd, ale takim długi, łagodny, bo tu nie ma aż tak spektakularnych zjazdów jak w Utah czy w górach Sierra Nevada, ale one są po prostu bardzo długie. No i pomimo tego, że jest wysokie zawsze temperatury, to powodują, że te ciężarówki też jednak dostają swoje. Największy podjazd będzie na 15. Może dzisiaj jeszcze tam to nagram. To zjazd jest niesamowity i w dole widać całą autostradę, więc Coś będzie. Więc trzymajcie się i miłego oglądania Wam życzę.